Jest taki mem w internecie, który udowadnia, jak po prostu jesteśmy starzy. Na nim są dwa zdjęcia samochodów. Pierwsze z nich pokazuje auto, które według naszych wyobrażeń ma 20 lat, a na drugim zdjęciu jest samochód, który faktycznie ma 20 lat. I teraz okazuje się, że te dzisiejsze pełnoletnie samochody wyglądają naprawdę świeżo. Bo ja na przykład, gdy pomyślę o 20-letnim Mercedesie, no to widzę coś takiego. Widzę klasyczną deskę rozdzielczą. Gdyby tutaj była skrzynia automatyczna, no to oczywiście z tą charakterystyczną drogą wybieraka. Czy liczniki, które kojarzą się wyłącznie z Mercedesem. Ale prawda jest taka, że w roku 2024 blisko 20-letni Mercedes nie wygląda tak, tylko wygląda tak. Prace nad tą generacją rozpoczęły się już w 1999 roku, a w 2002 dziennikarze mieli dostęp do jeżdżącego prototypu. W 2005 roku, a więc 19 lat temu, świat przywitał Mercedesa klasy S o oznaczeniu W221. I podobnie jak inne S-klasy, również i ta wyznaczała zupełnie nowe horyzonty. Ale zacznijmy od tego, co widzimy w niej po raz ostatni. Jest to wersja S63 AMG z legendarnym już silnikiem M156, ale jego pojemność wcale nie wynosi 6,3 litra, jak wynikałoby to z oznaczenia, tylko ma 6208 cm3, czyli ten samochód teoretycznie powinien nazywać się S62 AMG. Więc skąd właściwie to 63 AMG? Mamy rok 1966 i mamy inżyniera Ericha Waxenbergera, który wpadł na pomysł, aby do swojego służbowego Mercedesa W109 zamontować silnik z największego modelu w gamie, W100 w wersji 600. To były zupełnie inne, znacznie lepsze czasy. Nikt nie przejmował się normami, emisjami czy innymi bzdurami. Wszystkich interesowało tylko, jak to jeździ, a jeździło wspaniale. 6,5 sekundy do setki i 220 km na godzinę prędkości maksymalnej. To właśnie dzięki niemu zawdzięczamy całą gamę Mercedesów oznaczonych jako 63 AMG. A to jest jej wymarły przedstawiciel. 525 koni, 630 Nm. Ten silnik kręci się do ponad 7000 obrotów na minutę. Jednym słowem, a właściwie symbolem M156. Moi mili Państwo, jeżeli dotarliście do tego momentu, to udowodnię Wam, że przygotowałem się tak na 95%, A nie na 30 jak nasza konkurencja. I za chwilę wymienię Wam wszystkie modele, w których ten silnik był montowany. A był on montowany w C-klasie, w CLS-ie, w CLK, w CL-u, w E-klasie, S-klasie, w ML-u, w R-klasie i w moim ukochanym SL-u. Właściwie łatwiej byłoby wymienić modele, w których on nie był montowany, a nie był montowany chociażby w GL-u i o dziwo nigdy M156 nie był w G-klasie. A-klasy i B-klasę celowo pominąłem, także sekcja komentarzy, bądźcie spokojni. Moi drodzy, przed nami prawdziwe kombo. Pojemność tego silnika była zawsze taka sama, 6208 cm3, ale moc różniła się w zależności od modelu, do którego ten silnik miał trafić. I tak, najsłabszy wariant 457 koni, później 481, 507, 510, 514, 517 i 525, tak jak tutaj. Napiszcie w komentarzu, czy zasłużyłem na 98% przygotowania. Specjaliści z AMG pracowali nad nim nadal i w efekcie powstał M159 o mocy 571 koni mechanicznych. Zawsze ciekawiła mnie jedna rzecz. Skoro masz stado 570 koni, to po co ci koń numer 571? Naturalnie odpowiedź jest prosta, bo można, ale z drugiej strony ten jeden koń to jest koń na miarę ego Niemców. W tamtym czasie Włosi również produkowali wolnosącą V8 i montowali ją w Ferrari Italia. Tam ten silnik generował 570 koni mechanicznych, o jeden koń mniej niż jednostka AMG. Ten jeden koń sprawił, że to właśnie AMG w tamtym czasie produkowało najmocniejszą, wolnosącą V8 na świecie. M156 był montowany w tej generacji S-klasy jeszcze rok po jej liftingu, by finalnie zostać zastąpionym przez jednostkę M157, jeszcze mocniejszą, ale już uturbioną i nigdy aż tak legendarną. Tutaj mamy koniec obszaru zabudowanego, więc od razu możemy sobie sprawdzić, jak takie auto przyspiesza od 0 do 100 na godzinę, bo tutaj nie damy rady więcej pojechać. Także 3, 2, 1. Zazwyczaj jubilerzy, chcąc pokazać osiągi tego typu samochodów, uciekają się do podstępu. Mianowicie piszą w swoich materiałach, że te próby były przeprowadzone na zamkniętych odcinkach dróg, albo ewentualnie udali się oni do Niemiec i tam na autostradach bez ograniczeń prędkości owe próby przeprowadzili. Tutaj takiego fortelu nie będzie. Przy naszym muzeum jest tak długa prosta, że spokojnie wystarczy ona, aby sprawdzić, jakie osiągi ma Mercedes S63 AMG. Witajcie na zamkniętym terenie przy muzeum.
120. Tak, jedzie ten samochód zaraz obok Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Podczas prezentacji tego typu samochodów ogromny nacisk kładzie się oczywiście na osiągi, ale one przecież są Wam bardzo dobrze znane. A ja Was jakoś muszę zaciekawić i wydaje mi się, że jeszcze nikt takiego testu nie przeprowadził, ile najmniej zużywa paliwa S-klasa W221 w wersji 63 AMG. Proszę Państwa, zegar wyzerowany. O tym wspominałem, że jest to auto z rynku japońskiego i tutaj w inny sposób wyrażone jest średnie spalanie, to znaczy jest inna jednostka. Obowiązująca jednostka to kilometr na litr, czyli w tej chwili na jednym litrze przejedziemy 6,4 km, to będzie jakieś 15 litrów, jak dobrze liczę. Ale to jest też dobra okazja do tego, by pokazać Wam całe menu w tym samochodzie. Czyli tak, tutaj możemy sobie zmienić, o, to jest znacznie ciekawsze, od ostatniego resetu auto przejechało 57 km ze średnią 3,1 km na litr. Czyli dobrze liczę, że to jest 30 ponad litrów na 100 km, 32, 33, no chyba tak. To jest bardzo ciekawe, mamy zasięg 214 km, a jak widzicie w zbiorniku paliwa jest ponad połowa. 86 km to jest prędkość, z jaką teraz się poruszamy. No i to auto przejechało 46 218 km. W prawo jak klikniemy na kierownicy, ponieważ o tutaj się to wszystko zmienia, w prawo jak klikniemy, to mamy navi, pokazuje nam się kierunek, ale w związku z tym, że jest to Command w wersji japońskiej, to niestety ta nawigacja nie działa w Europie. Mamy audio. To jest też bardzo ciekawe, ponieważ w tym aucie jest zupełnie inny zakres fal. Zobaczcie, mam 87,7. Nacisnę sobie, żeby szukał do góry. No, wszyscy mnie wyprzedzają, bo ja tutaj robię test oszczędności, proszę pana. Damy sobie do góry 89,8. No i idzie od dołu, od 76 z haczykiem. Dalej mamy menu AMG, które pokazuje, że w tej chwili jedziemy na siódmym biegu. Temperatura cieczy chłodzącej 98 stopni, ładowanie 14,8. O, no na przykład możemy sobie tutaj włączyć stoper. Po co stoper komuś w takim samochodzie? No chyba po to, żeby odliczać czas, jaki potrzeba na zarobienie kolejnego miliona. I to jest wszystko. Dalej mamy telefon, ale telefon jest niepodłączony. Mamy 3 km.
Przejechaliśmy je w 3 minutki, średnie spalanie 7,3 km na litr. Średnia prędkość 67 km na godzinę. Raport sytuacyjny, dojeżdżamy do punktu zwrotnego naszej wycieczki. Na ten moment mamy średnie spalanie wynoszące 7,5 km na litr. O, delikatne gazu, przyciśnięcie i od razu jest 7,4. Ostatni raport sytuacyjny, już kończymy. Przejechaliśmy 23 km, wydaje mi się, że jest to obrazowe. Średnia prędkość wyszła 52 km, zajęło to 27 minut i średnie spalanie mamy 7,7 km na litr. Czyli jak sądzę, tutaj na dole Wam to napiszę, jak sądzę, jakieś tam okolice 13 litrów. Na chwilę odejdźmy od białej S-klasy i skupmy się na czarnej G-klasie. To jest G500 z roku 2000. Auto do tej pory przejechało 76 tysięcy kilometrów i już teraz zapytać możecie: Kamil, ale co wspólnego ma biała S-klasa z czarną G-klasą? No właściwie to niewiele, ale łączy je jedna wspólna historia. Obydwa te samochody pochodzą z rynku japońskiego i obydwa trafiły do nas w tym samym czasie. Łącznie kosztowały 250 tysięcy złotych. I to jest odpowiedź na pytanie, czy warto inwestować w klasyczne samochody. Wydaje mi się, że tak, ponieważ dzisiaj sprawdzałem ceny takich G-klas w internecie i okazuje się, że kosztuje tyle, ile równowartość tych dwóch samochodów te kilka lat temu. To skoro wiemy już, jak mało pali ten samochód, wiemy już, jak dobrze on przyspiesza, to może warto zająć się tym, jak dobrze jest również wyposażony. Pamiętajmy, że to auto miało swój debiut w 2005 roku. Ten gadżet oczywiście był wcześniej znany, ale nawet do dzisiaj nie wszystkie samochody to mają, czyli domykanie. Jeżeli drzwi otworzymy, to tutaj macie cały panel do sterowania fotelem. Ja gdzieś kiedyś czytałem informację, że dopiero niedawno wygasł patent Mercedesa na umieszczenie tych przycisków sterujących fotelem właśnie w drzwiach. Okazuje się, że oni wcześniej mieli na to patent. No i tak, wentylacja, grzanie fotela, a wciskając ten przycisk możemy regulować Przedni prawy fotel. Utarło się, że stosunkowo niedawno pojawiły się samochody mające ekran zamiast klasycznych wskaźników, ale zobaczcie, tutaj mamy S-klasę z 2005 roku, no i na środku zamiast wskaźnika tradycyjnego jest również ekran. Tutaj cały panel sterowania, na przykład w tym miejscu można włączyć sobie masaże w fotelach. To jest bardzo ciekawe pokrętło. Teraz bez zapłonu ono kręci się bez żadnego oporu, ale jeżeli w menu dojdzie do swojego końca, to już dalej go się przekręcić nie da, dzięki czemu od razu wiemy, że no nie ma żadnych innych opcji. Natomiast w tym samochodzie najciekawsze jest to, co jest i pod maską, i to, co jest z tyłu. Ja mam 1,85 m i jak widzicie, tutaj miejsca jest naprawdę sporo. Gdyby jednak okazało się, że jest go zbyt mało, to jako ten siedzący z tyłu po prawej stronie naciskam ten przycisk. On jest właśnie zdublowany z tym przyciskiem umieszczonym w drzwiach kierowcy. I z tego miejsca, zobaczcie, panie operatorze, przygotuj się na ten fotel. Możemy sobie regulować położenie przedniego prawego fotela, zwiększając sobie jeszcze miejsce na nasze arystokratyczne stópki. O, żeby o swój komfort zadbać, macie tutaj osobną strefę klimatyzacji. Nawet można wykorzystywać ją na postoju, jak w tej chwili. O. Mamy podłokietnik i w podłokietniku kontynuacja panelu, który znajduje się z przodu. Również i tylna kanapa może być masowana, może być regulowana zarówno z prawej strony, jak i z lewej strony, ponieważ na tylnej kanapie są dwa niezależne fotele. No bo właśnie, tego jeszcze Wam nie pokazaliśmy. Może tak, podniosę podłokietnik i po mnie być może będzie widać, co? Że mój fotel również jeździ. I im siedzisko jest skierowane bardziej do przodu, tym bardziej pochyla się oparcie. I teraz już zupełnie jak lord, mogę sobie jechać dokądkolwiek chcę, a najpewniej do najbliższej stacji benzynowej. Spójrzcie tutaj na górę. Podsufitka wykończona w takiej alkantarze, bardzo ładnie to wygląda. No i oczywiście tradycyjne dla S-klasy lustereczka. Siema, siema. Moi drodzy, skończyłem montować odcinek, który właśnie widzieliście. Mam nadzieję, że Wam się podobał, ale też wykorzystując tę okazję, chciałbym się z Wami podzielić takim jednym pięknym, w mojej ocenie oczywiście, widokiem. Jest okolica chyba drugiej, trzeciej w nocy. Jestem tutaj razem z Edytką moją. Ona czuwa nad tym wszystkim.
Zobaczcie, jestem tutaj zupełnie sam. O, i dookoła mnie ani jednej żywej duszy, za to całe piękno motoryzacji. To jest coś pięknego, to są bardzo fajne chwile, kiedy można sobie tak sam na sam, bez zgiełku, bez hałasu, bez nikogo pooglądać to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Moje kroki kieruję w tamtą stronę. Tradycyjnie zapraszam Was na urodziny ministra Leszka, które odbędą się 5 maja 2024 roku. Będziemy wtedy świętować 70. naszego ministra Leszka. Z tego miejsca bardzo serdecznie Was zapraszam. Mam nadzieję, że wszyscy tam zabawimy w starym, dobrym stylu. Tymczasem żegnam się z Wami, ja spadam spać. Do miłego zobaczenia. Ten odcinek poleciał w sobotę o 17, czyli widzimy się o 17 we wtorek. Dobranoc.